Witajcie, muszę Wam powiedzieć, że jestem bardzo ciekaw mojej wysyłki do NGC, ale jeszcze chwilkę muszę poczekać. Widzę na podglądzie, że monety trafiły już pod oko ekspertów, lecz ja nie chcę Wam o tym teraz mówić. Tym razem mam przy sobie dwa odebrane formularze z ostatniej mojej wysyłki. Chcę Wam powiedzieć, że udało mi się zdobyć 9 not Top Pop. Teraz Wam przedstawię sztuki z formularza ekonomii. Posiadający 7 sztuk, mam tu złotówkę z 1925 roku. Otrzymała notę AU Detail z dopiskiem Stained, co określa, że moneta wykazuje przebarwienia, lecz to nie jest korozja. Takie zabrudzenia są nieusuwalne. Natomiast druga sztuka otrzymała z kolei Details Cleaned. Prawdopodobnie ta moneta przed moim kupnem została poddana lekkiej poprawie wyglądu. Właśnie to miało wpływ na ostateczną ocenę. Kupując ją, nie przypuszczałem, że została poddana takim ulepszeniom, a tu po kilku latach taka niespodzianka. Są tutaj również trzy monety okolicznościowe na 600-lecie Uniwersytetu Jagiellońskiego. Te sztuki otrzymały 2 razy MS65 oraz jedną notę MS64. Pomimo tych not monety bardzo ładnie się prezentują. I na sam koniec dwa slaby z oceną cameo 20 tysięcy złotych z 1993 roku Kazimierz IV Jagiellończyk. Tu otrzymał Proof 69 cameo. Druga moneta jest z wizerunkiem innego króla, Bolesława III Krzywoustego, z oceną na poziomie Proof 67 cameo. I tak właśnie się prezentują monety i noty z pierwszego formularza. Przejdę zatem do drugiego. Większa ilość monet znajdująca się w nim była wysłana z myślą o notach Proof. Dwie sztuki tylko trafiły właśnie na MS. Są nimi dwudziestogroszówki z 1979 roku. Jedna otrzymała MS66. Druga z kolei jest Top Pop na MS67 Proof Light. Fajnie, bo na ten moment są tylko dwie sztuki. Co jeszcze tu mam? Jest tego troszeczkę. Zacznę od roku 1989, który zawiera złotówkę z notą Proof 63 Ultra Cameo. Dla towarzystwa dołącza do niego 2 złote z wyższym proofem, bo otrzymało 3 oczka wyżej Proof 66 Ultra Cameo. Jest to również 10 zł z roku 89, posiadające Proof 67, ale samo cameo bez ultra. Widać po powierzchni monety, że brakuje jej tego połysku i co najlepsze, jest to nota Top Pop. Lecę dalej. Mam tu 2 złote z 1988 roku, które otrzymało notę Proof 66 Ultra Cameo, na tą chwilę tylko dwie sztuki wyżej. Władysław II Jagiełło na Proof 68. Podstawowa konserwacja doprowadziła tą monetę do lepszego stanu. Zdecydowanie lepiej wygląda. U góry macie filmik z szóstej wysyłki i możecie sobie porównać, jak wcześniej wyglądało. Jest spora różnica. Kolejna Top Pop na Proof 68. Tą notę ma okazję prezentować 5-złotówka z 1982 roku. Bardzo ładnie wygląda. Jedyna z taką notą. Druga 5-złotówka z 1989 roku z przyznaną notą przez NGC 68 Ultra Cameo. Tu również są tylko dwie sztuki wyżej.
Kolejna złotówka z 1986 roku. Jak na tą monetę jest bardzo wysoko, również mocna nota. Nieustannie będę poszukiwał takiej sztuki, by osiągnąć wyższą notę. I właśnie to, co wcześniej mówiłem, posiadałem taką inną sztukę na Proof 69 Ultra Cameo. Zupełnie mnie zaskoczyły możliwości, jakie niesie ta nota. Mimo to ten egzemplarz ma oczko niżej i nie ukrywam, że jestem bardzo ciekaw, jaka to różnica wyniknie, uzyska między tymi dwoma notami. Nawet widać tą różnicę na powierzchni reliefu. Obszar matowy nie jest tutaj tak intensywny jak na nocie Proof 69 Ultra Cameo. No i poza tym posiada mikroryski, które ostatecznie zadecydowały o nocie dla tej monety. Przedostatnia moneta z notą Proof 68 Ultra Cameo posiada ją 20 zł z 1989 roku, co daje jej do tej pory najwyżej oceniony egzemplarz i na ten moment tylko dwie sztuki, dwie Top Pop. Bardzo fajnie, jestem ciekaw tego, jak potoczy się los tych monet. Jest tu sporo topek, jak to się przeniesie na kwoty, z ogromną przyjemnością to sprawdzę. Proof 70 Ultra Cameo jeszcze nie zdobyłem, ale to nie oznacza, że tego nie mam w planach. Zacznę królewsko i jest to pierwsza ze sztuk, która prężnie będzie zdobić moją kolekcję. Jest nią 100 zł Władysław I Łokietka z 1986 roku oraz druga sztuka z królową Polski, królową Jadwigą Andegaweńską. Przepiękne monety na topce i ten połysk, super. Ale jest i trzecia moneta z Bolesławem III Krzywoustym. Poczet królów i książąt polskich nabiera powolutku chrapki. Tą sztuką kończę iście królewski temat. I na sam koniec jeszcze mi zostały dwie topki, 20 zł z 1986 roku, Proof 69 Ultra Cameo, posiadająca 12 sztuk. Muszę Wam powiedzieć, że wyjątkowo wyglądają te monety na Proof 69. I ostatnia okolicznościowa sztuka, którą jest 500 zł z 1989 roku, najwyższa nota na ten moment i są tylko 3 sztuki. Na tą chwilę to wszystko. Pomalutku przygotowuję kolejną grupę monet, która trafi do NGC. Zachęcam Was również do subskrypcji kanału. Pozdrawiam i do zobaczenia.